Witam Was w kolejnym odcinku Gotowanie z i Tomkiem.
Hanią.
W dzisiejszym odcinku przygotujemy sałatkę z kukurydzą, serem i jajkami. Jak widzicie, tutaj mamy nasze produkty przygotowane, czyli kukurydzę konserwową, ogórki, szczypiorek, jedną cebulkę dymkę, ser żółty, jajka ugotowane na twardo, majonez, no i oczywiście do doprawienia troszeczkę ewentualnie soli. Także zapraszam do obejrzenia filmu, jak będziemy tą sałatkę przygotowywać. Hania zaczyna od pokrojenia cebulki, dymki, a następnie resztę produktów też będzie tutaj kroić i wszystkie będą wsypywane tutaj do miski. Teraz następny szczypiorek. Następny w kolejce do pokrojenia są yy, ogórki. A teraz yy, następnie Hania tutaj kroi ser. Przygotowała go sobie w takie słupki, a teraz następnie tak drobno je kroi tutaj ten ser. Teraz w następnej kolejności do krojenia tutaj Hania sobie przygotowała jajka, też tak drobno, tak jak widzicie, i do miski, i będziemy wszystkie produkty razem y, mieszać. Teraz nasze wszystkie produkty mamy już w misce y, i ostatnią rzeczą, którą tu Hania dodaje, jest to y, kukurydza y, z puszki konserwowa, także teraz delikatnie to wszystko wymiesza, a następnie dodamy, tutaj mamy dwie łyżki majonezu i następnie do, tak, doprawimy to solą i pieprzem.
Sól i pieprz najpierw.
Teraz dodajemy do smaku troszeczkę soli, tak jak mówiłem wcześniej, i pieprzu. Delikatnie tu Hania wymiesza, a następnie doda majonez. I teraz czas na majonez.
Dwie łyżki.
Tak, dwie łyżki stołowe i delikatnie, tak jak wcześniej tu Hania wymiesza, i będzie już gotowa do podania.
A oto nasza już gotowa sałatka z kukurydzą, serem i jajkami. Mamy nadzieję tu z Hanią, że spodobał Wam się ten pomysł na przygotowanie w ten sposób sałatki. Życzymy Wam smacznego.
Smacznego.
Zapraszamy do kolejnych filmów na naszym kanale i pozdrawiamy Was serdecznie.
Pozdrawiamy.
Pa, pa.
Pa, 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 pa.
Pa, pa.